Witajcie w Wejherowie. Tu mnie jeszcze nie było. E, dzisiaj pojawiam się w taki przedziwny sposób, w jaki Pan Jezus kiedyś przyszedł i pokazał mi swoje serce. Tak, moi drodzy, Pan Jezus pokazał mi swoje serce. Ale tak jak już ksiądz proboszcz powiedział, nazywam się Małgorzata Maria Alacoque. Urodziłam się dwudziestego drugiego lipca tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku we Francji, czyli trzysta siedemdziesiąt siedem lat temu. I powiem, że dość dobrze wyglądam jak na taką staruszkę. <laughs> dwudziestego piątego maja tysiąc sześćset siedemdziesiątego pierwszego roku, gdy miałam dwadzieścia cztery lata, wstąpiłam do zakonu sióstr nawiedzenia, zwanych e, czasem wizytek, od wizyty Matki Bożej u świętej Elżbiety. Wyobraźcie sobie, że dwudziestego siódmego grudnia tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku Pan Jezus ukazał mi się i powiedział takie słowa. Moje boskie serce płonie tak wielką miłością ku ludziom, że nie może utrzymać dłużej tych gorejących pro-, promieni zamkniętych w moim łonie. Ono pragnie je rozlać za Twoim pośrednictwem i pragnie wzbogacić ludzi swoimi skarbami. Ale to, co stało się teraz, zupełnie mnie zaskoczyło. Pan Jezus pokazał mi na dłoni swoje serce, jakby wyjął je ze swojego ciała. To serce wyglądało podobnie do naszych, ale na górze tego serca stał krzyż, a wokół krzyża paliło się jakby ognisko. Nie wiedziałam, dlaczego tak jest, ale co było takie smutne, to to, że serce było otoczone cierniową koroną, jakby było przebite włócznią żołnierza, podobnie jak na krzyżu. Wówczas zrozumiałam, że Pan Jezus nas bardzo kocha, co oznaczały te płomienie. Umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, a Jego serce zostało przebite z miłości do nas. A korona, korona cierniowa, która przystała dookoła serca Jezusa, sprawiała mu wielką boleść. I powiedział mi Pan Jezus, że oznacza ona ludzi, którzy Go nie kochają. Bardzo mnie to zasmuciło. Gdy płakałam, Pan Jezus powiedział mi, bym przekazała światu obietnice, które zaczną się spełniać, gdy świat pokocha Jezusa. Drogie dzieci, dzisiaj dostaniecie takie plansze, na których będziecie zbierały obietnice, o których mówił Pan Jezus. Jest ich dwanaście, a pod koniec rorat będziecie mogli zobaczyć i otrzymać serce, które kocha Pana Jezusa. Również każdego dnia będę Waszą przewodniczką, tak jak mnie o to prosił Pan Jezus. Do zobaczenia jutro.